Witajcie, z tej strony rixet i dzisiaj film po wydarzeniu The Game Awards w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli takie wręczenie nagród dla gier oraz jakieś tam zapowiedzi. Ja sam tego nie oglądałem, bo kiedy to leciało, to ja w ogóle nie siedziałem w internecie w nocy. No bo wiecie. Anyway, jeśli chodzi o The Game Awards, to nie byłem jakoś zainteresowany tym wręczeniem nagród i innymi grami. Jak już, to jedynie interesowały mnie dwie rzeczy, o których powiem dzisiaj w odcinku. Czyli Sonic dwa Szybki jak błyskawica, no kurde, co za tytuł, i nowa gra z Soniciem, czyli Sonic Frontiers. Planowałem pierwotnie nagrać reakcję na te trailery, ale zdecydowałem, że lepiej pomówię o tych dwóch rzeczach, co o nich sądzę i ogólnie. A więc tak, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Sonic Frontiers, czyli najważniejsza moim zdaniem rzecz, o której powiem w tym filmie. Ta gra już była co prawda zapowiedziana pół roku temu na prologu Sonic Central, a wtedy dos-, dostaliśmy kilkusekundowy teaser, na którym mogliśmy zobaczyć Sonica biegnącego przez las. I tylko powiedziano, że gra zostanie wydana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na te obecne produkowane konsole, w tym te z dziewiątej generacji i P C-ty. Ale to nie było w sumie tyle. Przez jakiś czas zaczynały krążyć plotki, jeśli chodzi o tytuł, i miałoby się to niby nazywać Sonic Rangers, i że w tej grze wystąpi otwarty świat. Ale przez jakiś czas nie dostawaliśmy o kolejnych informacji, jak to będzie. Ale teraz to już wyszły nowe informacje co do nowej gry z niebieskim jeżem. Dostaliśmy kolejny trailer z nowym tytułem, czyli Sonic Frontiers, który zdecydowanie brzmi lepiej niż Rangers. W zwiastunie trwającym półtora minuty znów widzimy Sonica biegnącego przez las i atakują go jakieś dziwne... Dobra, nieważne, i tak nie wiem. Później widzimy pewne nowe miejsce zwane St- Starfall Islands. No więc to trochę wszystko przypomina The Legend of Zelda Breath of the Wild, w które nie grałem, ale i tak wiem. Jeśli jest mowa o fabule gry, to wiadomo, że zostanie napisana przez Iana Flynna, który zajmuje się serią komiksów z serii od wydawnictwa I D W, którą obecnie można zdobyć w Polsce. Ale kolejne części powstają niestety co dwa miesiące od poprzedniego. I to nawet dobrze, że akurat on weźmie się za fabułę, bo fabuła komiksów jest nawet ciekawa. Jeśli chodzi o Sonic Frontiers, to moim zdaniem zapowiada się nawet spoko. Ale są nadal rzeczy, które bym chciał, by się tutaj pojawiły, albo te, których na pewno bym nie chciał. Gameplay na ten moment nie jest znany. Najbardziej liczę, by pojawił się lepszy boost gameplay i nie taki sam jak w Sonic Forces i zero klasycznego Sonica w trzy D. Nie no, on tylko Generations był dobry, ale, ale cóż. Mam też nadzieję, że Sega nie schrzani tego. Ale o tym, jak to będzie i czy to będzie taki R P G, czy coś innego, przekonamy się za rok. A dokładnie wakacje, jeśli opis na Steamie nie kłamie. Teraz przejdźmy do drugiej rzeczy, czyli sequela filmu o Sonicu z dwa tysiące dwudziestego roku. Przypomnę tak na początku, że pierwsza część początkowo miała się pojawić w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego. Ale kiedy wyszedł pierwszy zwiastun, to mogliśmy zobaczyć pierwotny wygląd Sonica, który nie spodobał się kompletnie nikomu. No, zobaczcie sami.
Muszę zasuwać.
Ta, tak niestety było. Ale na szczęście reżyser postanowił zmienić mu wygląd, przesuwając premierę o trzy miesiące, co dla fanów było dobrą informacją. I tak dzięki redesignowi film spotkał się z dobrym przyjęciem. Anyway, jeśli chodzi o sequel filmu, to w końcu po kilku miesiącach czekania dostaliśmy pierwszy zwiastun. No i jest dobrze. Obejrzałem wersję polską i angielską, no i jest trochę do powiedzenia. Jakby co, to jest pierwszy raz, gdy opisuję wrażenia po jakimś zwiastunie filmu i mogę popełnić błędy. Ale wy możecie sami ocenić, jak mi poszło. Od początku zwiastuna widzimy takie fajne nawiązania do Sonic Adventure, między innymi te z miastem nocą i kanałami. Dobra, wiadomo, że w filmie pojawią się kolejne znane nam postacie z gier, czyli Tails i Knuckles. Do tego znów możemy zobaczyć Jima Carreya w roli Eggmana, ale tym razem łysego i z długimi włosami, jak to jest oryginalnie w grach. No mogliśmy już to wcześniej zobaczyć jakoś w oryginale, ale kij. Ciekawe jest też, że pojawi się tutaj główny szmaragd, który jest pilnowany przez Knucklesa. A co do samego Knucklesa, to, to nawet wiadomo, że na początku będzie złym charakterem, jak Sonic trzy Knuckles, a potem zapewne zmieni się na dobrego. Kto wie, może tak prawdopodobnie być. Muszę naprawdę przyznać, że zwiastun jest bardzo dobry i dużo tam nawiązuje do gier. Nawet te Ice Cap i sceny jak Station Squares Adventure. Ciekawe, czy też się tak dobrze przyjmie ten film jak oryginał. No ale nawet jeszcze nie wyszedł, więc mam mało do gadania. Zatem tak, premiera filmowego Sonica dwa dopiero w kwietniu przyszłego roku. Ja na pewno się na to wybiorę, bo ja zresztą jestem fanem serii od dwa tysiące dziesiątego roku. A wy na to pójdziecie? Piszcie w komentarzach. Mogę dodać jeszcze, że z rzeczy z Soniciem obecnie szykowanych jest kolekcja Sonic Origins, która ma zawierać klasyki w widescreenie, w tym Sonic trzy Knuckles po raz pierwszy od specjalnie odświeżone, ale o tym niestety nic nowego nie powiedziano. A jak pamiętamy, pod, a jak pamiętamy, pod koniec zwiastuna mówiono, żeby czekać na dalsze informacje. Wydaje mi się, że to prawdopodobnie się wydarzy na S X S W w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdzie na pewno będzie ogłoszone, co będzie dalej z serią Sonic the Hedgehog. Ale na razie nic nie wiadomo, więc trochę jeszcze możemy poczekać. To na dzisiaj wszystko. Przepraszam, że materiał taki krótki, ale po prostu próbowałem coś z tym ro-, zrobić i takie wyszło. Zwłaszcza Sonic Movie dwa. Okej, dzięki za oglądanie i jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. I wbijajcie również na mój serwer na Discordzie i na Instagrama i inne takie. Okej, cześć!